To, co tutaj widać na kolejnych diodach, pojawia się stan wysoki, stan niski. Stan wysoki to jest pięć woltów, stan niski to jest zero woltów. Na pinach trzynaście, dwanaście, jedenaście i dziesięć generowane są właśnie te stany i funkcja delay została wykorzystana. Tak wygląda kod, tak? W tym miejscu definiuje się, że pin trzynasty pracuje w trybie wyjście, pin dwunasty pracuje w trybie wyjście, pin jedenasty pracuje w trybie wyjście, pin dziesiąty pracuje w trybie wyjście. I to jest pin, konfiguracja pinów. To jest pętli wykonywanej raz, potem jest program. No i tłumaczę, co tutaj się dzieje. Zapisywany jest do pinu trzynastego stan wysoki. Przez tysiąc milisekund oczekujemy, czyli przez jedną sekundę. Potem do pinu trzynastego jest zapisywany stan niski, czyli zero woltów. No i czekamy jedną sekundę. Potem przechodzimy do kolejnego fragmentu programu, gdzie mruga pin dwunasty, potem programowany jest pin jedenasty, potem programowany jest pin dziesiąty. A tu jest komentarz do tego fragmentu kodu. A to jest układ do testowania elektroniki, przydatny na początku, przynajmniej żeby sprawdzić elementy. No i tak to realizuje się w rzeczywistości, czyli diody mrugają. Świecą się przez sekundę, potem przez sekundę jest przerwa i znowu kolejna się zapala na sekundę i znowu sekunda przerwy.